Cześć, dzień dobry. Witam Was w kolejnym, a w zasadzie w takim pierwszym pełnoprawnym odcinku podcastu. No i skoro pierwszy, to musi być coś wyjątkowego. Postanowiłem więc, że dzisiaj opowiem Wam co nieco o pisarzu, o autorze, o poecie, który mnie fascynuje już od kilku dobrych lat. Jest to mianowicie Jarosław Iwaszkiewicz. Może na początku kilka słów o tym, jak zaczęła się moja przygoda z tym autorem, bo to chyba też jest dosyć ciekawa historia. Jestem fanem wszelkich filmów, seriali, no i oczywiście książek historycznych. Bardzo lubię historię. No i tak natknąłem się pewnego pięknego dnia w telewizji na serial Stulecie Winnych. Jest to ekranizacja powieści Ałbeny Grabowskiej. Jest to cykl czy saga tej autorki. No i serial mnie w zasadzie wciągnął od pierwszego odcinka. Tam, no nie wiem czy kluczową, może bardziej drugoplanową rolę gra właśnie Iwaszkiewicz. Iwaszkiewicz, który zwrócił moją uwagę już w zasadzie od pierwszego pojawienia się w tym serialu i w zasadzie nie wiem, co takiego konkretnie mnie w nim zaciekawiło na samym początku, no ale zacząłem czytać o nim, interesować się jego biografią i postanowiłem poznać także jego twórczość. Zacząłem więc gromadzić książki jego autorstwa i kilka ich już w swojej biblioteczce mam. Przygodę chciałem oczywiście zacząć od jakiejś pełnoprawnej biografii, a nie tylko tej przeczytanej w Wikipedii. I była to książka, która wyszła stosunkowo niedawno, czyli Pra Iwaszkiewiczowie opowieść o rodzinie Ludwiki Włodek. Ludwika Włodek jest bodajże prawnuczką Jarosława Iwaszkiewicza, stąd stwierdziłem, że może być to dobry pomysł na poznanie bliżej tego autora i na zaczęcie przygody z nim. Ale po przeczytaniu, czy już nawet w trakcie czytania, przyszło mi do głowy, że ta książka nie jest dobrym sposobem, żeby zacząć przygodę z Iwaszkiewiczem. Przede wszystkim, no, wiedząc z podtytułu, jest to także opowieść o rodzinie, a więc pole tej książki jest dosyć szerokie i nie jest ona stricte o samym Iwaszkiewiczu. No i właśnie tutaj prośba czy pytanie do Was. Jeśli znacie biografię stricte Iwaszkiewicza, podeślijcie mi ją w komentarzu, bo ja dalej szukam, dalej nie mogę znaleźć, a z wielką, naprawdę ogromną chęcią przeczytałbym coś, co jest poświęcone samej postaci tego pisarza. Przez to, że Pra opowiada o całej rodzinie, nie skupia się tylko na jednej osobie, czyli na Iwaszkiewiczu, miałem wrażenie, że to wszystko jest zrobione tak, wiecie, po łebkach. No bo wiadomo, gdyby Ludwika Włodek miała analizować całe życie wszystkich członków rodziny Iwaszkiewiczów, to jednak ta książka <laughs> byłaby chyba niezłą cegłą czy kobyłą, a to nawet mnie by mogło w pewnym sensie odtrącić. Oprócz tego takie drugie przemyślenie to to, że no źle wpływa na książkę fakt, że Ludwika Włodek jest prawnuczką Iwaszkiewicza i jest członkinią tej rodziny. Z jednej strony fajnie, bo zna różne anegdotki, ma pojęcie, jak to w jej rodzinie wygląda, wszystko, co związane z tradycjami i tak dalej. Natomiast z drugiej strony odniosłem takie wrażenie, że Ludwika Włodek próbuje wybielić pewne rzeczy związane z Iwaszkiewiczem, pewne rzeczy przemilcza, które są związane po prostu z jego biografią i które są szeroko znane światu literackiemu. Chodzi mi tutaj chociażby o powiązanie Iwaszkiewicza z komunizmem. No bez wątpienia te powiązania były, natomiast Ludwika Włodek próbuje w jakiś sposób wybielić Iwaszkiewicza w oczach czytelnika. Rozumiem z jednej strony ten zabieg, jest to troska o to, żeby tego pisarza dobrze czy lepiej odbierać. Z drugiej jednak strony, no taka chociażby Wisława Szymborska także miała w swojej młodości epizod socrealistyczny i nie jest za to chyba w żaden sposób krytykowana. Widzę w tej książce lekką stronniczość, która nie do końca mi się podoba, więc no tak jak już wspominałem i ponawiam prośbę do Was, żebyście podesłali mi jakąś rzetelną biografię Iwaszkiewicza. Z chęcią bym się z nią zapoznał, żeby jeszcze bardziej wniknąć i poznać to życie tego pisarza. Zaczynałem zapoznawać się z Iwaszkiewiczem w trudnym momencie chyba dla mnie życiowym, ponieważ dużą uwagę musiałem poświęcać szkole i od razu po Pra chyba zacząłem Wszystko jak chcesz, czyli o miłości Iwaszkiewicza i Błeszyńskiego. Są to listy Iwaszkiewicza właśnie do Jerzego Błeszyńskiego. Listów Błeszyńskiego do Iwaszkiewicza nie ma, ponieważ nie wiadomo, czy one w ogóle są, czy ktoś je zniszczył, czy czy ktoś je po prostu chowa i nie chce ich ujawnić z pewnych powodów. Natomiast no, to znowu nie był dobry krok do tego, żeby bliżej poznać postać Iwaszkiewicza. Pomimo że Wszystko jak chcesz, no siłą rzeczy jest także dosyć biograficzne, natomiast no, forma chyba listów mnie lekko męczyła i to Wszystko jak chcesz czytałem przez dobry chyba rok, co jest dosyć dużo jak na książkę liczącą, no tam chyba lekko ponad 500 stron. Na początku oczywiście zachwycałem się tym, jak Iwaszkiewicz pięknie potrafi ubrać swoje emocje czy uczucia w słowa, natomiast w pewnym momencie stał się powtarzalny i zwyczajnie nudny. I to chyba był główny problem tej książki, co nie zmienia faktu, że cieszy mnie, że ją przeczytałem, ponieważ dużo dowiedziałem się o samym na przykład charakterze Iwaszkiewicza, o jego różnych zachowaniach i tak dalej. Następnie chyba trzecią i ostatnią pozycją od Iwaszkiewicza, tym razem już taką, wiecie, pełnoprawną, nie dotyczącą stricte jego życia, tylko formą pochodzącą z wyobraźni, był wybór wierszy Jarosława Iwaszkiewicza. Jest to wybór Jerzego Lisowskiego, czyli przyjaciela wieloletniego oraz tłumacza Iwaszkiewicza na inne języki. No i tutaj już przeżyłem pewne zaskoczenie, ponieważ te wiersze Iwaszkiewicza są dosyć proste. Spodziewałem się po nim czegoś chyba bardziej skomplikowanego, sam nie wiem dlaczego, czegoś, nad czym musiałbym myśleć godzinami, a i tak bym nie doszedł do jakiejś fajnej interpretacji tych wierszy. Natomiast przeżyłem chyba, mogę nazwać to pozytywne, przeżyłem chyba pozytywne zaskoczenie liryką Iwaszkiewicza. Jeśli chodzi o akcenty socrealistyczne, bo chyba tego najbardziej się bałem, i one oczywiście są, natomiast one są związane, wiecie, z taką ludowością, pokazywaniem prostych ludzi, pokazywaniem wsi, cieszeniem się zwykłym dniem, zwykłymi rzeczami, więc no widać, że to jest pewna inspiracja socrealizmem. Natomiast ta inspiracja nie narzuca swojej ideologii czytelnikowi i to uważam, że jest bardzo fajne. No i jeśli chodzi o moje zapoznawanie się z Iwaszkiewiczem, to chyba tyle. Dosyć mało tego jest. Natomiast no, w planach są kolejne książki, ponieważ moja biblioteczka liczy no, z 10 albo nawet ponad 10 pozycji związanych właśnie z Iwaszkiewiczem.
Przede wszystkim, co chciałbym przeczytać, to też właśnie tak autobiograficznie, ale no właśnie, znowu chyba stronniczo, bo są to dzienniki Jarosława Iwaszkiewicza wydane przez wydawnictwo Czytelnik, co nie zmienia faktu, że mnie bardzo interesują i są znowu takim elementem biograficznym związanym z Iwaszkiewiczem. Kolejna książka to Rzeczy, czyli Iwaszkiewicz intymnie, autorstwa Anny Król. I kurczę, znowu jest to rzecz związana z biografią Iwaszkiewicza. No i ponoć ta książka jest trochę napisana bez sensu, ale zobaczymy, jak to będzie, kiedy już przeczytam. Mam też w planach także już przeze mnie zakupione listy, czy w zasadzie dostanę, przepraszam, dostałem je w formie prezentu na któreś moje urodziny. Listy Jerzego Iwaszkiewicza do Lisowskiego, czyli znowu element biograficzny. Okropnie mało mam chyba twórczości Iwaszkiewicza na swoich półkach, no ale już przechodząc do tej mniejszości, czyli do twórczości Iwaszkiewicza, mam zbiór dramatów tego autora. Także książka o Sycylii, również już stricte autorstwa Iwaszkiewicza. I co tam ja jeszcze mam? Coś na pewno. A, oczywiście kolejny wybór wierszy tego autora, tylko tym razem jest to wybór przygotowany przez Bibliotekę Narodową, więc będę mógł poczytać przy okazji pewnie rzetelne opracowanie na temat jego wierszy. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o książki Iwaszkiewicza, czy o książki związane z Iwaszkiewiczem, które posiadam na swoich półkach i które w bliskim czasie, bądź też dalszym zamierzam przeczytać. Jeśli znacie tego autora, jeśli czytaliście jakieś jego książki, bądź książki związane z jego życiem i biografią, koniecznie napiszcie mi w komentarzu tytuł i co o tej książce sądzicie. Dalej jestem w trakcie poszerzania swoich zbiorów <laughs> książkowych o kolejne pozycje związane z Iwaszkiewiczem. Muszę przyznać, że moje zainteresowanie biografią Iwaszkiewicza na równi z jego utworami jest dla mnie nawet dosyć dziwne i niespotykane, bo zacznijmy od tego w ogóle, że mnie biografie same nie interesowały. A teraz jestem, właśnie niedawno przeczytałem autobiografię Mariny Abramowicz, czyli Pokonać mur. No i Marina Abramowicz jest kolejną taką performerką czy osobą kultury, której życie fascynuje mnie na równi z jej performansami, ale tak już odchodząc od literatury. Koniecznie napiszcie mi, jak odbieracie taką formę podcastu na YouTubie.
Czy jesteście chętni mnie dalej oglądać, czy w zasadzie bardziej słuchać, czy was taka forma zwyczajnie nudzi. No a ja się z wami będę powoli żegnał, bo to już chyba wszystko, o czym chciałem wam powiedzieć. Życzę wam przepięknego, naprawdę cudownego dnia, żeby tak to słońce nie grzało. No i oczywiście świetnych książek przeczytanych. No właśnie, koniecznie mi napiszcie, co teraz czytacie i jak tę książkę odbieracie. Porozmawiajmy sobie może trochę o tym, co? No i to chyba tyle. Tym razem na pewno tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia w zasadzie w... Kurczę, muszę przestawić się na inną formę. Jestem przyzwyczajony do tej z nagrywania filmów jeszcze, do tej starej formy. No i to wszystko. Do usłyszenia w kolejnych podcastach.